Halo, siema widzowie. Dalej testujemy paczek, chciałem tego Ekko nagrać. Trochę im pograłem, wam powiem, że trochę kupą jest moim zdaniem. No nie wiem. Chciałem ponagrywać sobie, to same piętnastki były i dwudziestki takie no. Ostatnio miałem takiego farta w tym odcinku z Aszką, jak polecam obejrzeć. Tam tak długa gra była, że Riot Games nawet się W A K uaktywnił. Nie, jak to się, to nie był W A K. Riot Vanguard się uaktywnił, no. W A K był w C S-ie. Z dziadek coś gada. No High Level został buffa w poprzednim patchu, Ekko dostał w tym takiego placebo buffa, że te Q więcej bije. Ale to chyba działa, ma wpływ na miniony, nie? O kurde. Exhausta dostałem na mordę. O! Za ile są miniony? Bym chciał cofnąć. Nie wiem, mi się wydaje, że ten dzień nie... Ten, źle robi. Zostaw B. Dostałem tą pięćdziesiątkę, nie? Z tej runy. To jest ten gold, na czym golda w ogóle nie dostał, ta. Golda, czyli osiemnaście golda ta asysta poszła na cztery chłopa. Fajnie. T F B dalej daje trzysta golda, nie? Mi się wydaje, że jak zmienili, to powinno dawać trzysta pięćdziesiąt, żeby była jakaś różnica, ale może lepiej nie, bo ta gra jest ostatnio tak snowballowa cholernie. To może lepiej nie. Co ja mam zrobić E na mordę temu Veigarowi? Instant? Blokować pasywkę i do tyłu. Jak sprokuję pasywkę, to to jest worth. Jestem kretynem głupim niestety. I w miniona wypierdzieliłem. Dobra, dobra. Nie wiem, trzysta A P straciłem. No miniony by the way. Są o i znowu dostaję bukę pięćdziesiąt H P na mordę. No. Nie wiem, no ja mam problem taki, że porównuję te czempiony. Jak widzę Ekko, to po co grać Ekko, jak istnieje Diana na przykład w tej grze. Kurwa, wlazłem. To wiecie, dlaczego wlazłem w to? Bo nie zrobiłem ruchu myszką, tylko przy ekran przyciągnąłem. To było widać na replayu. No nie wiem, co on robi. No mam co dziesięć sekund Hail of Blades przecież. <laughs> No w takich magów jest fajnie, ale ja zbanowałem, zbanowałem na przykład Sylasa, bo ja nie wiem, jak mam w Sylasa grać. To jest też lepsza wersja mnie. Problem jest taki, to wam powiem, jaki jest problem jeszcze Ekko. Że jego główny damage, mi się wydaje, może nie główny, pasywka to jest główny damage, ale część głównych obrażeń jest w tym zasranym W, nie wiem z jakiegoś powodu, ta pasywka tutaj. Że on missing health'a bije na basicami i to działa na E. Ma problem strasznie, żeby bombić kogoś sto do zera.
Ale jak ktoś ma tak połowę H P, to go zawsze wypierdzieli. Dzięki tej pasywce właśnie. No Veigar się zdziwił, no ale no fajne jest ten Hail of Blades, ale no...
Problem yet.
<laughs> Problem jest też taki, że to czerwone drzewko, reszta jest kupskiem, ale ten skok jest nawet git. Bo już, to patrzcie, osiemdziesiąt siedem true damage już zadałem z tej runy. Mam full skalowanie, bo plus jest taki, że mana musi nie kończyć, okej, to jest plus, ale on mnie dobrze many by nie musiał mieć. Fajne jest to cofanie się w czasie, ta R K, te vibe z Arcane i tak dalej.
Fool me once?
Te W jak siądzie stun jest spoko, ale za dużo jest tych takich gdybania tego w tym Ekko, to jest mój problem. Jest za duża może różnica, jak mu wszystko wejdzie, jak mu nic nie wejdzie. Zobaczymy, czy jest jakiś diff na piątym poziomie. Ja coś tego muszą napierdzielać miniony. O, wlazł w to. On nie ma flesza. Mordował teraz tutaj.
Tomorrow's the last of my worries.
Mogę W rzucić. Nie da się W i E rzucić podczas tego, nie? Poty nie odpaliłem, ale dobra, żyję. Nie no. To, że co dziesięć sekund jestem w stanie to zrobić, to to jest popierdzielone, jeśli mam być szczery, ale ten Veigar jest ulungiem. No ja muszę tak robić, bo mnie outscaluje, nie? A T P K. Nie no, fajny jest ten wave clear. Na piątym poziomie widzę, że nie one-shotuję tych. A i tak jest giga dobrze.
This doesn't belong to one city.
Ja to za... A D Shaco czy A P? A P jak trochę Westek, nie? O kurde, niepotrzebnie cofnąłem. Patrzcie, co się dzieje teraz, ja nic nie mogę kupić, kurwa. To jest magia też, kurwa, magów dosłownie na midzie.
No one keeps me down.
I to jest taki se zakup, ale nie jest tragiczny, ale wolę pałę kupić, mogę zostać. No już wiem, że teraz nigdy już tej pały nie złożę pewnie, przez to. Tego Lichbane'a się tak do dupy składa niestety, ktoś to wymyślił tak. No to zależy, mają fajnie, bo te longswordy se wsadzają i to wszystko z tych longswordów się da zrobić.
Let's make them notice.
A tak naprawdę z, z tych książek też tyle się nie składa na tych. Dobra, nie strollować tego tylko. Mam fajną sytuację.
Come get me!
No te W to też trzeba być D C K dostać, żeby z tego trafić kogoś, jeśli mam być szczery, jak to jak widzi was.
Doubt me.
Można tylko w dżungli jest jako lepszy. No ten buff też jest do dżungli niby. Nie no, ja bym chciał puszować i schodzić gdzieś, ale nie wiem, czy to nawet, chociaż na tym bocie z Erką na pewno dam radę.
Pasts have a way of catching up.
Chyba że Kulux dostanę. Nie ma hopki. Użyć E? No chyba muszę, żeby w tempo zagrać. Nie widać tego, jak jestem w krzaku, nie? Czy widać? Ja nawet nie wiem. Nie podoba to, co się dzieje.
Never look back.
No. Nie wiem, jakoś wyszło, nie wiem pojęcia jak, ale wyszło. Nie powinienem tego warda bić, to jest bait.
Show me something new.
Tepnij mnie tam przynajmniej u lungu smo smoczy. O, machnęli tam Lux. No ale to, to będzie piętnastak znowu, no ja pierdzielę, czy nie? Serio sfleszował? Aż tak się boi? No boi się ten Veigar, ale on nie rozumie, że to tak nie działa. Ja go tak wcześniej machnąłem, bo wcześniej go tak zabiłem tylko dlatego, że tak parę razy w niego wjechałem po prostu braindeadowo z tego. No to jest braindeadowe, no ale co zrobić? Uwielbiam taką sytuację, jak melakiem grasz, chyba nie da się przejść. Pieprzesz stąd teraz. No muszę tego plate'a zrobić, tak mówię, tego plate'a nie zrobię, to nie będę mieć tego. O panie! To się popisałeś.
Zaun is the future.
O, w sumie ten wave jeden jeszcze?
Don't blink. I'll help you with
Oj, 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 ja wiedziałem, że tego nie dobiję, bo to pasywkę prokuje. Dobra, nieważne, nieważne. Nieważne, nikt nie widział tego, nikt nie widział tego. Intuję, żeby gierka dłuższa była, tak naprawdę widzę. No bo on skalowanie ma takie se, nie? Chociaż tu na tym pasywie ma dobra, ale na Q i na E jest tragedia. No ale na E ma takie skalowanie słabe, no bo to liczbę mi prokuje. To jeszcze damage z basica wchodzi chyba, nie? Jak tą zagrywacie, bo to jest po prostu autoatak z dodatkowym efektem. No R K jest śmieszna, w sumie Axiom Arcanist, ale liczy się jako A O E, to mniej tego będzie. Ale te leczenie nawet fajne ma skalowanie, w sumie no, mógłbym przetestować tego Axiom Arcanista. Ale nie wiem, no moim zdaniem potrzebuje jakiejś zmiany ten Ekko. Czemu nie ma czegoś takiego po tym Arcane? Że jak trafisz jedną osobę z Erki Ekko, to go może nie, nie one-shotuje, bo to byłoby O P, ale mi się od razu przypomina ten Heimer z Arcane z drugiego sezonu. Pamiętacie, co tam się stało?
every second.
Już to może nie o to chodzi i nie miało to bardzo wpływu, ale no śmieszne by było, jakby to jakoś tak roz, rozrywało. Mi się wydaje, że jakby Ekko wyszedł teraz, to tam byłby execute damage na sto procent. No i znowu to samo robisz, panie Veigarze. No fajne jest to, bo to movement speed dostajecie, mogę wlepić te trzy basiki i ucieczkę zrobić. No mordzie, idę wywalone jajca, co mi zrobią? Warda lepiej czyścić. Aha. Jakim cudem to nie, nie widzi tego warda? Co?
Come get me. Every rule needs a break.
Godzinę zostaliśmy przecież.
This.
Nie no, jest ulungiem ten Veigar trochę.
I'd rather make mistakes than make nothing at all.
A no flasha nie miał, no. Jestem do przodu dosłownie, no nie wiem. No, mam problem taki z tą grą, że jest snowballowa jak skurczybyk ten sezon. A przypominam, że w zeszłym roku był popierdzielony patch, który miał zmniejszyć snowball. Gdy te itemy ponerfili.
Good time as any to act reckless.
Spoiler, nie zmieniło się dużo. A ten patch jeszcze jest bardziej snowballowy, jest tyle rzeczy. Cała gra mi się wydaje od junglera zależna jest na solo kolejce, to mnie też wkurza. Jungle support, tak bym powiedział, to są najważniejsze role na solo kolejce.
All in. Just
Którzy najwięcej wpływu mają na gierę. Wypuszczałem jakieś gówno skiny, ale nie wiem, no te skiny, to moim zdaniem ludzie widziałem, że teraz ten, tego Mordekaisera zapowiedzieli, co wygląda jak, nie wiem, gorzej niż ten Project Mordekaiser moim zdaniem.
time doesn't heal.
I okej, niech se srają tymi skinami, ale tych ludzie tego nie kupują, no bo to, jeśli oni tym srają, to znaczy, że ludzie to kupują, nic innego to innego nie, nie znaczy nawet. A się dał w bambuko zrobić ten Veigar. To był tak trochę zanika jeszcze, jest. Na ile dokładnie sekund to jest napisane? Półtorej sekundy leci, ale jest napisane ile na ziemi jest, czy nie? Nie, no ale to jako zawsze one-shotował tego wave'a.
Patience.
Trochę A P złożył. No jestem sfidowany, on już wejdzie całego w dziesiątej minucie, ten item nie jest w stanie. Żebym tego biednego bota widzę do, dodymać. Jak użyję E, mogę splashować.
Time is not on your side.
Ja mam agro, mogę mieć agro. A jeszcze czegoś R C S-y grali. O kurde, zabiłem tego Wukonga chyba. Ja wiedziałem, że nie umrę od tego, ale no... Wyleczę się jak skurczybyk. No trochę lol, trochę się czuję, jakbyśmy chyba S C S-y grali, tak i najmujemy w czwórkę, ale słabo to agro. A z, z czego dostał Wukong agro w takim razie? Bo ten Jhin już nie żył, z czego on dostał agro? Ja miałem na sobie i ten turret shot wleciał we mnie ten ostatni, nie? Nie, ja na replayu zobaczę, bo jestem ciekawy nawet. Ciekaw. No oni się chyba poddali, no i zaś piętnaście minut.
We make the future.
Głowa mi boli od tej ligi, ale trzeba się tak napocić, żeby fajną grę nagrać. Jak mi to się nie mówi, nawet że na mainie grać, bo te gry w Masterze są chyba jeszcze gorsze. O tam, ja już tam mówię, tutaj jeszcze ludzie grają, bo w samą grę chcą pograć, ale Master Plus, nieważne, U N czy West. Kurwa, tam ludzie grają tylko dla tych L P ków, naprawdę. Dla niczego innego. Więc jak widzą tylko najmniejszą szansę, że gra jest spierdzielona, to już F F, Piotruś! O kurde. I dostanę agro.
Proszę mnie zostawić.
Back to going forward.
A! Piznął mi nawet. Mogę po buta cofnąć. A, jest tak Jinx sfidowana, nie wiem, czy oni tu jakiś klumbach mają. I ja szukam, szukam je jeszcze z tyłkiem.
There are always consequences.
Ja nie chciał na bota iść. Bogat powinien iść na mida. No w sumie teraz wywalone, czy bot, czy mid idę. Nie no, do bota jest lepiej pójść. Oni mają szybciej stopa na mida. O, Trynda jako jedyny jeszcze nie zasmakował chyba. Nie no, nie, to dadzą F F na sto procent. To nie jest to jakoś tak super donzo, ale ludziom się nie chce grać po prostu. Bo to nawet nie jest tak, że...
Come get me!
Że my coś, że oni, że my musimy coś dobrze zagrać. Nie, to oni muszą zintować. To nie ma tureta, nie?
Look out! Not quitting till it's right.
Kurde, nie wlazłem w tyłek naprawdę? Nie chwyciło go?
Turret plating will fall soon. Godlike.
Jezus, no musiałem. Też kół mogłem rzucić, ale nie wiem, czy bym nie umarł. Nie wiem, patrząc jak jestem sfidowany, że tak muszę namęczyć za, za Jinkiem jakimś, za A D carry.
Don't blink!
Nie no, w sumie Veigara może, może będą to grać, nie ma Veigar stacków. No, zintował trochę, ale to dalej jest Veigar, no, to skaluje mnie. O kurde.
Shut down.
Dobra, strategiczne intowańsko, żeby chłopy nie poddały się. Już buta mamy, no to ta wieża na tym bocie padła w sekundę, Jinx wszystkie turety rozpierdzieliła. Nie wiem, widziałem, że wy chcecie ponagrywać tego seta pod Chwyta i Verna, w sumie mogę to ponagrywać, bo ten patch się nic nie działo. Ja nie chcę nawet już zaczynać... Yy, nie chcę już zaczynać porównania nawet do patcha z Doty, który możecie sobie zobaczyć. Mówiłem o tym? Chyba mówiłem, już nie pamiętam w sumie. Ale no patch do Doty fajny wrzucili. Wiadomo, że to jest taki sezonowy i patche w Docie są mniejsze, ale mimo wszystko, nawet jak porównuję patche sezonowe, to to jest kurwa... Ten patch z Doty to jest takich trzydzieści sezonowych patchów z ligi, tak nie żartuję teraz jak to mówię, jeśli chodzi o zawartość i taką prawdziwą zawartość, że coś się zmienia faktycznie, a nie nic się nie zmienia, macie skiny nowe z cycami. Ale jest napalona na tą lulkę. Polimorfia? Nie, nie, tu zawsze, zawsze tutaj wyrzucasz trynę, nie, nie uciekasz na tym. Ja się doczołgam kiedyś, kurwa, naprawdę, mogłem ten movement speed wziąć. A niestety ja wiem jak Ekko wygląda, jak nie ma killi. No to jest asasyn cały czas, no to jest mimo wszystko asasyn. Mimo że ma problem kogoś zasasynować, to jest asasynem.
You have slain an enemy.
Ale plombencjusza dostał. No te pół H P mam, to dużo wchodzi strasznie na ten basic. To chodzi Lich Bane, E, basic i jeszcze pasywka z tego W.
No i poddali, no dobra, no. W sumie nie chcę się tym Ekko grać. Nie wiem, nie powinien tak mówić na odcinku, ale no taka prawda jest taka, że nie jest. No nie, no fajne jest to cofanie w czasie I T W, ale to jest tak niepraktyczne, cholera, nie wiem, jak to inaczej powiedzieć, po prostu niepraktyczne to jest. To jest prawdziwy. Nie.
Enemy has been slain.
Nie.
Tomorrow's the last
Już mamy Wukonga, oni mają Shaco, na pewno się chce grać enemy drużynie, nie? O, żeś skoczył.
You have slain an enemy.
Dostałem tym jeszcze.
Killing spree.
Kurde, dużo mi pizło. Może R K jakaś? Jak ona to żyje? No Kaj, lecisz. Może dobrze ta Lux go pograła nawet, ale ja nic nie zadałem z tej erki. No co to właśnie to jest to. Z tej erki tak ciężko trafić, a to nie bije dużo, no bo to jest obrażenie, ja rozumiem, ale moim zdaniem lepiej jakby z tego heala zabrali w ogóle.
Enemy has been slain.
Działało to, nie wiem, jak w Rengara może, ale podobnie działa jak w Rengara. No nie wiem, mój plan był taki właśnie, żeby kogoś rozpierdzieć, jak jedną osobę trafi, żeby to coś robiło więcej, ale oni w ogóle takich zmian nie robią w tej lidze, bo im się nie chce i to jest też nieopłacalne dla nich, bo rozdupczy całą grę pewnie, jak coś takiego wprowadzą. Ja już to mówiłem tyle razy, że jeśli oni chcą ligę naprawić, a no i tego nie zrobią, bo na razie pewnie cały czas mają stopki siana do góry lecą, więc nie muszą nic robić tak naprawdę, wywalone jajca mają. Cała Liga dwa powinna być, a powinni od klienta zacząć moim zdaniem. Czemu w Wild Rifcie wybierasz Kajsę, to ona tańczy i cię tam kusi, yy, cycami cię kusi, jak wybierasz ją, a u nas jest jakiś tekst gada losowy i tak chyba do dwudziestu lat jest to samo.
An ally has been slain.
I na tych skinów nie widać w ogóle, jakie wybierasz. Ciekawe, wow, żeby to wpłynęło na sprzedaż skinów? Niemożliwe, Piotruś, powiesz. Oczywiście, że tak.
notice.
Ja głupi myślałem, że ten, że nowy silnik gry będzie, kurwa, jak pokazywali tą mapę z Noxusu, no. Tutaj chyba nasrane jest na ziemi, to obsrana trawa jest. Nowy sezon, pokczam. Bo ten Atakan już chyba jest też taki useless po prostu. Fajnie wyglądało, ale w praktyce oczywiście jak zawsze. Mob, co się nie rusza dosłownie. I teraz już nic nie daje też praktycznie. Znaczy daje, no coś daje, a w tej grze jak coś daje, to to jest dużo tak naprawdę, ale no... Powiem, w ogóle nie czuć tego Atakana. O, to jest lepiej. Poza, poza tym wskrzeszeniem w ogóle nie czuć nic. A to wskrzeszenie już teraz moim zdaniem to chłopy to źle używają. Ja miałem tyle gierek, znaczy nie grałem jakoś super dużo w tym sezonie, ale miałem tyle gierek, gdzie chłopy tego źle używają.
We'll do it the hard
I dosłownie się głupio wpierdzielają w trzydziestu. <laughs> I, I tak naprawdę tracą przez to na tym Atakanie jeszcze, bo to dwieście golda daje. O, idę po Rabadona. No, przynajmniej zobaczymy, jak napierdzielam z tym Rabadonem. Szansa tę dwójkę całą zrobić? Ja mógłbym siedzieć na tym bocie i farmić, spróbować tę dwójkę zrobić. Biegnie ten dżin tu? Nie.
An ally has been
Pasts have a way of catching up.
A miałem zobaczyć, czy da się W i Q zagrać podczas jednego... Podczas E, ale chyba nie da się. O. Kiedyś był fajny ten Protobelt. Bez tego Protobelta to ten Ekko też ma problemy, cholera jasna, dogonić kogokolwiek. Gdzie to ma? No wolą być moją drużyną, ale mnie tak nie potrzebują tak naprawdę. Ten Wukong jest jeden v dziewięć Army dosłownie. O! Dużo, dużo spellów teraz stracili, może to turną. A nie, zapomniałem, że Shaco mają, więc... No nie jestem w stanie mu zagrozić, musiałbym straszować na mordę. Tak jak mówię, nawet nie bije dużo teraz, po tym Rabadonie może.
Never look back.
No, zawsze to klikam tą merkę, nie ma szans, że nie. Wywalam się nawet za tą tę dwójkę, wywalone jajca. No nie wiem, ten Jhin tak fajnie grał i teraz stwierdził, a Ekko się schował w krzaku, ciekawe co zrobi. B rzuci W za wizji, C rzuci W za wizji, A rzuci W za wizji i wleci w ciebie na mordę. Bo tylko ten czempion to potrafi.
Not much of a hat guy. This thing is awesome.
Buta chciałem, nie? W sumie jestem stwierdzony jak prosięcie, dobrze, dobrze. Wojdzik?
Unstoppable.
Nie ma Inferno Soula, nie? Nie ma. No damage chcę zobaczyć, no patrz, no to jest trzysta siedemdziesiąt dziewięć to jest nic tak naprawdę. No tu jest też, że dwadzieścia procent to jest dużo, dużo. Missing Health'a idealnie jeszcze.
Every second matters.
Oczy? Nie, ten Shaco lagi też jakieś ma. A bo to jest klon. A bo to jest prawdziwy, nie wiadomo teraz. Gdzie tego trenda wypierdzielić.
I owe them
Ale go wypierdzieliło z butu. <laughs> No teraz jestem sfidowany, jak na kodach gram dosłownie. Teraz jestem jak na kodach. Krzyczy na mnie czoga, co ja ci zrobiłem? O kurde, ciekawe ile H P mu zostało. No nie no, pacynka nienawiści.
Killing spree.
Fajnie, że on zone-shotował.
Killing spree.
A, też zone-shotowałem.
Nie no, jak jesteś do przodu, ale no to, to samo by robiła Diana, to samo by robiła Katarina, to jest, i one by miały prościej jeszcze, o to jest problem. Może jakiś tank Ekko byłby ciekawszy, jakimś graspem i gauntletem, no to <laughs> nie wiem, już mówię jakieś głupoty. No dużo bije, no ale każdy by dużo bił, miał takie itemy jak ja. Ten, ten Veigar po prostu się nie spodziewał, że z Hail of Blades mu tyle obrażeń zadam. Bo to ile było?
Time doesn't heal.
czterdzieści obrażeń dodatkowych na tą pasywkę level jeden? pięćdziesiąt? Czerwonki nie kupiłem, jestem kretynem też. No jak ta R K siądzie, to jest dopamina, no ale... Ta R K się...
Step right up. Look out!
No nie wiem, roz, rozpierdzieliło go dosłownie. Nad pasywki nie sprokowałem. No jak na kodach teraz się czuję, no. Ale dobra, rzeź niewiniątek ulungów robię.
Responsible.
No jajca, ile razy mnie tak farmili ludzie.
Don't blink.
No przez to przeskakuję przez to, to jest najśmieszniejsze. No to nie miałem pasywy z W, nie?
Your team has destroyed a turret. Unstoppable.
O kurde, tak Hail of Blades mi się zdecydował. Kurde, chciałem z W coś zagrać, ale bez Zoni ciężko jest to zrobić. Cholernie jest ciężko to zagrać. Zonia jest O P w sumie na Ekko, no. Powinien złożyć. Dobra, już wojnę dokończę, żeby mieć y, niestety podstawowe itemy każdego maga w tej grze. Żeby robić obrażenia, bo na przykład nie zrobisz, to nie bijesz damage'a. No przynajmniej w późniejszej fazie gry. Nie no, ma plomby. Gdzie ten pasyw bije, jak go spróbuję, bo to ma z, z levelem też skalowanie. No tu jest ten przelicznik popierdzielony, to dziewięćdziesiąt to jest dużo. Erka też ma spore, ale bazowo bije. Ale nasze, no sto pięćset na ostatnim poziomie.
Second first time for everything.
Uh, from Parallel Convergence? Ja nie, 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 że nie wiedziałem, ale zapomniałem o tym, że, że co, jak Ekko się cofa w czasie i przeleci przez W, to dostaje shielda?
An ally has been slain.
Czy co, że zdetonuje?
Things aren't gonna improve themselves.
Nawet nie, nie wiedziałem, znaczy może nie, że nie wiedziałem, ale zapomniałem raczej, bo tak jak mówię, Ekko nie gram dużo. Nie wiedziałem nawet o tym. Za tym ja się przez ten pasek przelecę, tak? No i będzie W. No ale to, to jest normalne, no to że klikasz W, klikasz Zonie i wychodzisz ze stunem na mordzie.
Come get me!
Ale lungi tu pułapkę robią.
An enemy has
Ona nie ma poniżej czterystu procent zdrowia i widzieliście co, jej nie umiem shielda jej ściągnąć z tych basicków, bo W nie działało.
Needed it.
Klon? Nie, prawdziwy. <laughs>
Step right up!
Dużo bije mi, nie? No, jestem papierowy.
Kurde, ja na małą zonie nawet, to nie chcę cofać. Dobra, do, do wyjebki. Nie cofam na tarczy. Nie, właśnie cofam na tarczy. Nie zmieniłem tego trinketa, by the way. Jakby tak tutaj stanąć i ktoś by tu coś czekował? O.
Back to going forward.
Bo nas widzę. Bo jak z tego klona zestakuje w jednym miejscu, to on dużo zada. Tutaj na przykład. No to muszę tak stać. Ja bym chciał bez tej Lulu, ale to by zaś widownia do mnie przyszła, unlucky.
There are always consequences.
Co się stało? Dostał jeden basic ten Jhin? O kurde. No jak był sfidowany chłop, to może. No ja nie mam flasha. Musiałem Zonią wrócić. To musiałem coś ze sobą wziąć. To mają wizję już pewnie. No nie, oni nie mogą w ogóle podejść do tej Jinx i tracą H P całe. Podoba mi się to. To jest trap, nie? Cho'Gath niech zdetonuje. No, nie wiem, na midzie Diana jest lepsza, w lesie Diana się wydaje lepsza od niego. No ale jak ktoś lubi w sumie Arcane, lubi tą postać, lubi to cofanie w czasie, no to nie gra. Moim zdaniem jest przestarzały, ma ten e, cały kit swój, niepraktyczny jest na ten, na ten moment.
Never see this coming.
Ja mam Hail of Blades i gonię ją z tą pałą. Tysiąc zadało by the way ten pasyw z W razem.
Has been slain.
Ale ją rozpierdzieliło tą Lux.
I do my own stunts.
Killing spree.
Taking a breather.
Biedny jest ten Veigar. Ała. <laughs> Nie, plecami się trzeba ustawić.
Your team has destroyed.
<laughs> Czemu takie ulungi są w tym enemy teamie? Ja nie wiem, ja już jestem stary. Kiedyś napisałem, że ludzie mają radość kurwa takich ulungów zabijać, ale ja nie mam żadnej radości takich ulungów zabijać. <laughs> Shaco był biedny, wygląda, jakby się starał. A tu taki, taki peszyk się stał. Ej, ale Ekko w porównaniu i tak czy jak do innych tych snowballowych czempionów, to on jest jeszcze... No jest wysoko w tej liście, jak jest obrzydliwych, jak jest sfidowany, ale...
Inhibitor.
<laughs> ale... No ciężko coś zrobić, no bo tak jak mówiłem, albo są gry, gdzie on wchodzi i robi E Q i ściąga pasywkę i one-shotuje typa i ucieka R-ką, albo są gry, gdzie on podchodzi, dosłownie mizia tego typa i musi tak uciekać, jest bezużyteczny. No, to jest... No dziwne to jest, no. A co by z niego... Mogliby zrobić z niego jakiegoś fightera takiego.
Your team has destroyed double kill.
Co się stało z tym winem?
Unstoppable. Your team has destroyed an inhibitor.
Tak zastanawiałem, czy mnie double baituje.
A co ja robię? To szybko to rzucam z tym kretynem.
Has destroyed a turret.
Nie wiem, nie chcę się dzisiaj już grać.
Has destroyed a
Aż powiedzą, że już tylko winy wrzucam. No i tak bym to wygrał, nawet zintował. No patrz, jakiego mam popierdzielonego junglera, fajnego tanka na topie i bot z L C S-ów to sobie ma sto C S-ów więcej ode mnie ta Jinx. No nie, no na linii jest fajny, ale jak chłop ma mózg i widzi, że masz te Hail of Blades, no to nie, nie da się tak zrobić. Albo gra jakimś melakiem, który z tą wygrywa na mecz.